Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na horoskopie weekendowym od piątego do siódmego grudnia. W ten weekend czeka nas wyjątkowa super pełnia księżyca w znaku Bliźniąt. Ta pełnia księżyca ma nam pokazać ostateczne zakończenia w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Dużo będzie wieści, dużo będzie newsów, informacji, wiadomości w tym świecie publicznym, ale w Waszych życiach również. To jest pierwsza wiadomość, która sama wyskoczyła z kart Tarota. Paź mieczy. Paź mieczy niesie informacje, niesie listy, pisma, wiadomości, ale też tutaj docierają do Was takie ważne informacje, które są trudne do zdobycia, ale do Was przychodzą. Przychodzą same, przychodzą znienacka, zaskakują Was na pewno, zdecydowanie. Moi drodzy, tytułem wstępu podziękuję wszystkim tym, którzy tutaj jesteście, którzy wspieracie mój kanał. Na poziomie wsparcia pojawiły się dzisiaj nowe wiadomości, pojawiła się poranna kawka, tradycyjnie, więc jest nas coraz więcej. Macie ponad siedemdziesiąt materiałów do obejrzenia, archiwalnych materiałów. Jeżeli chodzi o ten weekend, zapraszam Was w sobotę na czytania prywatne i w niedzielę do południa. W niedzielę po południu jadę na technojogę, będę stawiała karty na takim evencie i dzisiaj nagrywałam właśnie wideo moim wspierającym o tym, jak miałam takie przeczucie, że coś do mnie przyjdzie. Planowałam w ten weekend wyjechać z moją mamunią, natomiast powiedziałam właśnie moim wspierającym, słuchajcie, coś chyba do mnie idzie. Robiliśmy też, robiłam też karty duszy i też wyszła mi joga, tak więc widzę się z Wami stacjonarnie na technojodze. Tak więc na czytania prywatne, kochani, dziesięć dni trwa teraz oczekiwanie na zamówienie horoskopu osobistego na nowy rok. Na nowy rok jest to taki horoskop, który dostajecie w postaci dwóch filmów. Dwa filmy. Pierwsza połowa roku, wiadomości od stycznia do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego i druga połowa od czerwca do grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Cały rok, miesiąc po miesiącu macie rozłożone z kart Tarota, anielskich, wiecie, z czym macie do czynienia w danym miesiącu, więc to jest ogromnie ważne. No i czytania lekcji i długi karmiczne. Jeszcze wielu z Was zamawia, dlatego czekamy teraz dziesięć dni. Te czytania są w cenie promocyjnej, w cenie, która zmieni się od stycznia, więc tym bardziej korzystacie. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy sobie tarotem. Jest zwycięstwo, więc tutaj u kogoś przepięknie pokazane jakieś zwycięskie sytuacje, jakieś wyjście zwycięskie z danej sytuacji. Dla niektórych z Was, łapcie swoje przekazy, nie każdy jeden przekaz rezonuje z każdym, ale tego przekazu każdemu życzę. Właśnie tej szóstki buław, zwycięstwa, awansu dla niektórych, polepszenia się sytuacji materialnej może być, uznanie w społeczeństwie, w grupie może być, Ale też tu jest uwolnienie. I ta pełnia, ta ostatnia super pełnia, ona ma super moc, żeby się uwolnić, żeby się uwolnić od tego, co Wam ciąży, być może wiele lat. Być może trzeba jeszcze to dziewięciolecie zakończyć, bo niektórzy nie zakończyliście, moi kochani, właśnie tego dziewiątego roku. Jeszcze te dziewięć lat się domykają. To już ostatnie podrygi. Neptun ostatni raz jest w znaku ryb, bo później będzie za dwieście chyba czterdzieści pięć lat, więc naprawdę energia silnego uwolnienia. Neptun nam pokaże. W rybkach tym bardziej, bardzo mocno od czego czy od kogo trzeba się uwolnić. Dużo korespondencji, to mi potwierdzają kolejne karty duszy. Trzeba będzie być fair. Bycie fair, bo jeżeli nie, nawet najmniejsze kłamstwo powiecie, tutaj słowa się niosą podczas tej pełni, może zostać wyhaczone z kontekstu zdania, coś przekręcone. Wasze słowa mogą zostać puszczone w świat dalej, albo ktoś wałkuje wasze imię. Też taka sytuacja może być. Dogłębna wiedza, więc to jest chęć nauki. To są bliźnięta, webinary, seminary, bycie na telefonie. Telefonicznie też dużo może do Was przychodzić, też tych dodatkowych informacji. To jest też korespondencja mailowa, to są WhatsAppy. Są też spotkania i do kogoś ktoś przyjeżdża z długiej drogi, albo ktoś się w długą drogę wybiera, albo ktoś dostaje zaproszenie z długiej drogi, albo ktoś do kogoś po prostu dzwoni tak porozmawiać. Dwa razy podokańczać niedokończone historie. Kto tu jeszcze ma, kto tu jeszcze ma do pokończenia pewne sprawy? A to już nowe nadchodzi, tu już nowe jest, bo jest karta maga, więc tarot nam pokazuje, już wchodzimy w nową energię i już to wszystko się zmienia. Już się zmienił nowy rok chiński, już się zmienił nowy rok numerologiczny. Słuchajcie, te zmiany tuż, tuż, ale tu już są pokazane prawdziwe zmiany, wejście w coś nowego, zainicjowanie coś nowego. I tu już jest działanie w nowym kierunku, więc cudownie. Coś fajnego się wydarzy, coś dla dziecka też bardzo dobrego. Talent waszego dziecka zostanie dostrzeżony, albo dobra, dobra wiadomość dla dziecka od domu, do domu, do rodziców. Docenicie też, że nie ma jak w domu. Widzę mężczyznę, bliźnięta waga wodnik, ważny mężczyzna dla kogoś. Bliźnięta waga wodnik i kobieta, baran, lew, strzelec. Albo dla kobiety. Słuchajcie, dobrze temat finansowy jest pokazany. Mamy dziewiątkę monet. Kupienie sobie czegoś wyjątkowego, jakieś wyjątkowe zakupy. Sprzęty mogą się psuć, bo to jest retrogradacja Merkurego jeszcze, więc mogą się psuć lokówki, suszarki, pralki, lodówki. Możecie mieć odwołane coś w podróży też. No bo to Merkury, komunikacja, również ta, którą docieramy w dane miejsca. Koło fortuny mówi o podróży, więc dla jednych jest pokazana podróż, nowy pojazd, Kupienie jakiegoś zakupu większego za większą gotówkę, zainwestowanie, ale też kupienie nowego pojazdu. No, to jest pokazane zdecydowanie. Leasingowanie nowego pojazdu, rozmowa o zakupie nowego pojazdu, planowanie, wybieranie. Tutaj też są zmiany. Tu u kogoś dużo rusza. Zmiana potwierdzona z kart mistycznego Kipera. Nowe życie potwierdzone z kart e, wyroczni, więc zobaczcie, jak pięknie ona już się przygotowuje i bądźcie przygotowani. Bądźcie przygotowani, zwłaszcza single, singielki, naprawdę jest możliwość spotkania bratniej duszy. Bliźniaczy płomień. Tu uważam, że z kart duszy miłość jest pokazana absolutnie pięknie i znalezienie nowej miłości. To jest ta Wenus. Też bardzo dużo energii Wenus jeszcze działa. Piątek jest dniem Wenus, jest pełnia w bliźniętach. Kontakty, znajomości. Widzę też, że niektórzy byle dotrwać do końca, do weekendu. I tu mężczyzna baran, lew, strzelec. Bardzo dużo pracy, bardzo dużo wyjazdów, jeżdżenia, załatwiania. Ktoś też załatwia coś na ostatnią chwilę, jakieś dokumenty, papiery, podpisy, szkolenia. Tu są pokazane, ale też poszerzanie wiedzy, nauka. No, energii się nie oszuka, moi kochani. A zerknijmy sobie teraz do wiadomości anielskich. Trzy wiadomości anielskie. Na czas tego weekendu od piątego do siódmego poprosimy. No, jest sporo wojowania, nawet karty anielskie mówią, wojownik. A jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, abyś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią. Spokój. Nawet jeżeli wyrażacie swoje zdanie, to przede wszystkim spokój, nie wojowanie słowem. Pełnia jest takim czasem, gdzie no czasem o jedno słowo za dużo, naprawdę. Więc tutaj nie walczcie, uzdrawiajcie sytuację, lepsze zdrówko, polepszenie zdrowia, przestanie, zaprzestanie jakiejś bóli dla kogoś. Ktoś to powinien był usłyszeć. I Archanioł Rafał, pomagam Ci leczyć siebie i innych. Trzeba uleczyć pewne sytuacje, trzeba uleczyć pewne związki, pewne relacje. Merlina mówi, że jeżeli jesteście zdezorientowani, skorzystajcie z pomocy profesjonalisty, fachowca i tu się kłania czytanie prywatne dla kogoś, moi kochani. Zobaczmy jeszcze karty duszy. Zobaczmy jeszcze karty duszy. Boska magia. Nadzwyczajna magia teraz Cię otacza. Pełnia księżyca. Czas palenia świec. Pełnia marzenia spełnia, więc zwłaszcza w piątek. Kiedy to dostaniecie, kochani, zapalcie świecę intencyjną. Swoje kryształy wystawcie na parapet, na to działanie światła, promieni księżyca, żeby się naładowały. <clears throat> Zobaczmy jeszcze morze.
Kryształ na ten czas pełni. Zobaczmy jeszcze kryształ, jaki będzie korzystny dla nas. Simsonit, czyli silnie tutaj zdrowie jest pokazane. Simsonit jest bardzo dobry do uzdrawiania, do leczenia, ale też do osiągnięcia takiego stanu równowagi wewnętrznej. Wspaniale. Moi kochani, zobaczymy jeszcze karty cygańskie. Jeszcze karty cygańskie. Widzę, że ktoś tutaj przychodzi kogoś pocieszać. Jest jakieś pocieszanie, jakieś wiadomości pocieszające. Kondolencje też słyszę dla kogoś. Zjednoczenie, zjednoczenie rodziny, pogodzenie w rodzinie. Ktoś przychodzi i chce się pogodzić, jak gdyby nigdy nic, bez słowa. Dom, albo zostajecie w domu, albo są rozmowy o domu, sprzedaż domu, kupno domu, coś takiego dla domu, słuchajcie, albo spędzacie weekend w domu i w domu świętujecie, celebrujecie, jest wesołość, są toasty, jest impreza, są prezenty. Mikołajki to więc dla dzieci też prezenty na pewno. Stałość, więcej stabilizacji w ten weekend. Czujecie się stabilnie i ktoś wyjeżdża w podróż, czyli to koło fortuny też się tutaj pokazało. Zapytajmy zatem karty anielskie. Zadajcie pytanie kartom i wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi. Zobaczmy, kochani, ja też zadaję pytanie, ja wybieram jedynkę. Co nam karty pokażą? Już ruszamy, gotowe karty. Jedyneczka, przemyślcie to. Trzeba będzie to dobrze przemyśleć. Dwójka, nie ma powodów do zmartwień, bez obaw. A trójka to przebaczenie. Przebaczenie i tego Wam życzę, kochani. Cudownego weekendu, cudownej pełni. Niech pełnia każde Wasze marzenie spełni. Pięknych rytuałów, dużo spokoju, dużo miłości i wszystkiego, wszystkiego cudownego. Do zobaczenia.